No i teraz Wam powiem, jak smakuje. Bardzo dobre. Pycha. Ale zaraz Ci dam, Tofik. Piesek też chce. Już daję. Tutaj mam na tej brytwance gdzieś tak 400 gram mięsa z cielaka, cielęcina inaczej. Jak robimy to szybkie danie w 5 minut? Otóż to mięso, sobie tak, to mięso, takie kawałeczki, podsmażyłam na patelni. Na patelnię wlałam oliwę z oliwek, dałam kawałek gałązki rozmaryna i jeden ząbek czosnku, i żeby zamknąć pory w mięsie. Teraz tutaj tą brytwankę wyłożyłam papierem do pieczenia. Polałam oliwą z oliwek. Pokroiłam dwie cebule, takie właśnie oto krążki, cienkie krążki. I położyłam moje przygotowane mięso z cielaka, te kawałki, posoliłam, można popieprzyć. I teraz, kochani, co będę robić? Teraz tutaj mam przygotowane ziemniaki. To jest jeden duży ziemniak pokrojony w takie właśnie oto plasterki, półksiężyce można powiedzieć. I teraz ja sobie rozrzucę te ziemniaki na tą brytwankę. Położę i zaraz zobaczycie, jak to będzie wyglądać. I tak wygląda mięso, które przygotowałam do zapiekania w piekarniku. Piekarnik nastawiamy na temperaturę 200 stopni i będziemy gdzieś tak piec około pół godziny, nie więcej. Zresztą należy sprawdzić. Oczywiście tą brytwankę przykryję papierem takim aluminiowym. Do brytwanki wleję pół szklanki wody, normalnej wody, niegazowanej. I teraz to wszystko przykryję. Należy jeszcze posolić to wszystko. I teraz przykryję taką folią aluminiową. Tak wygląda foremka z mięsem, z warzywami, którą wstawię do piekarnika w temperaturze 200 stopni 30 minut. Tutaj jest danie na dwie osoby. Oczywiście każdy ilość mięsa bierze w zależności od ilości osób w rodzinie. No i oczywiście inne warzywa tak samo. Widzimy się, jak już się upiecze moje mięso.
Mięso jest w piekarniku, a ja jeszcze sobie gotuję do obiadu brokuła rzymskiego, inaczej po polsku brokuł stożkowy. Pokażę Wam, jak wygląda. I on już jest prawie że ugotowany. Jak go gotuję? Oczywiście wrzuciłam brokuła do posolonej wody, dodałam lekko posolonej, dodałam liść laurowy i przykryłam papierem do pieczenia. W ten sposób papier do pieczenia wcześniej namoczyłam i położyłam na ten właśnie brokuł rzymski, stożkowy. W ten sposób nie mamy brzydkiego zapachu w mieszkaniu. Zaraz zobaczę, czy jest już gotowy. Ja go gotowałam. O, już jest gotowy. Ja go gotowałam 15 minut. No tak, no można tak powiedzieć. Wrzuciłam do gotującej wody. Teraz go wyciągnę na tą oto miseczkę. Wyciągnęłam już ten brokuł stożkowy. No i taki brokuł jak serwujemy. Najlepiej to skropić trochę cytryną i polać oliwą z oliwek. U mnie to jest taka oliwa olio extra vergine di oliva italiano, 100% italiano. Także ja tutaj zakupiłam, ale w Polsce macie różnego rodzaju oliwy z oliwek z różnych krajów. Najlepiej jak będziecie patrzeć na etykietkę z tyłu, czy jest wyprodukowany olej z Włoch, włoski, czy na przykład grecki, czy hiszpański. Taki polecam Wam olej. Natomiast oleje mieszane, no to są oleje mieszane z różnych krajów. Jak pisze oliwa z oliwek z Unii Europejskiej UE, to znaczy, że z różnych krajów wszystkie oliwy zostały zmieszane. A tak jak zobaczycie na takiej butelce 100% italiano, to znaczy, że jest 100% włoski. A z tyłu butelki macie napisane, gdzie był rozlewany, z jakiego regionu pochodzi i tak dalej. W Polsce sprawdzajcie etykiety, noście ze sobą okulary, które powiększają te malutkie literki. Moje mięso było dłużej niż pół godziny, dziś tak z 40 minut. Ja mam piekarnik gazowy, pamiętajmy, że każdy piekarnik inaczej piecze. I teraz sprawdzimy, czy to mięso jest miękkie. No, moim zdaniem jest miękkie, a ziemniaki, o, ziemniaki też są miękkie, więc teraz to mięsko odkryjemy. Zobaczcie, jak wygląda.
Zrobił się też taki fajny sosik. Ja teraz to mięso położę na nasze talerze. Mamy też brokuła rzymskiego i zasiadamy do obiadu. Dziękuję Wam bardzo, że byliście na tym filmiku. Dziękuję za każdą subskrypcję, za komentarz i widzimy się na następnym filmie. Buon appetito! Życzę Wam też dobrego dnia i dobrego tygodnia.
No i teraz Wam powiem, jak smakuje. Mam już na talerzu mięsko i ziemniaczki. O, Tofik też chce. Bardzo dobre. Pycha. O, zaraz Ci dam, Tofik. Piesek też chce. Już daję. Pieskowi ugotowałam marchewkę. Masz marchewkę, masz. Masz, masz, masz. O. No jedz. Widzicie? No, także mówię Wam, róbcie takie danie. 5 minut przygotowania, a resztę czasu mięsko jest w piekarniku, a Wy robicie coś innego w domu. Jest naprawdę przepyszne. Cielęcinka mięciutka. Rozpuszcza się w ustach. Pa! Wszystkich nowych widzów i starych widzów zapraszam na moje przepisy. Rzućcie okiem na te przepisy. Na tym kanale już mam ponad 1000 przepisów. Pozdrawiam Was serdecznie z mojego ukochanego miasta, w którym mieszkam, czyli Rzymu. A to widok jest na Morze Tyreńskie w Ostii. A to widok na Fontana di Trevi. Pa!